Kroniki kryminalne. Twórcy serialu przypominają, oskarżonego uważa się za niewinnego, dopóki jego wina nie zostanie stwierdzona prawomocnym wyrokiem sądu. Kodeks kryminalno-procesowy Federacji Rosyjskiej. Pokój w księżycowej poświacie, cisza jak machiem zasiał. Nagle słychać dźwięk dzwonka. Śpiący mężczyzna ociąga się, ale telefon wciąż dzwoni. Trzeba odebrać. W słuchawce słychać trzask i odległy, niewyraźny głos. Tak zaczynają się filmy grozy. Tego wieczora dziewczyna była sama w domu. Już miała kłaść się spać, kiedy otrzymała SMS od siostry mamy. Nie martw się, ze mną wszystko w porządku. Dziewczyna wtedy jeszcze nie wiedziała, że jej ciocia od kilku dni nie żyje. Martwy abonent. Zdarzenia pokazane w filmie odtworzono z udziałem aktorów. Imiona i nazwiska niektórych uczestników zmieniono. 2007 rok: Samara. Na posterunek milicji zgłosił się mężczyzna. Oznajmił, że jego żona już od trzech dni nie pojawiła się w domu. Był przekonany, że coś jej się stało. Nie odeszłaby bez słowa, zostawiając dwójkę nieletnich dzieci. Jeśli mama gdzieś wyjeżdżała, zawsze zostawiała kartkę z informacją dokąd. Daria Kudryna, córka Olgi Kuzniecowej. Mężczyzna powiedział, że wieczorem po kolacji oglądali telewizję. Nagle zadzwonił telefon. Olga podniosła słuchawkę, rozmawiała krótko, niecałą minutę, po czym zaczęła się szykować do wyjścia. Mąż zapytał przytomnie, dokąd się wybiera po nocy. Powiedziała, że wychodzi na chwilę, bo musi z kimś porozmawiać. Paweł Dokuciajew, zastępca naczelnika oddziału śledczego w Samarze, Wydział Dochodzeniowy Komitetu Śledczego przy Prokuraturze Federacji Rosyjskiej. Kobieta nie wróciła ani po godzinie, ani rano. W słuchawce włączał się komunikat. Abonent ma wyłączony telefon lub znajduje się poza zasięgiem. Mąż rozpytywał sąsiadów, pokazywał zdjęcie Olgi. Może ktoś widział tę kobietę. Wszyscy przecząco potrząsali głową. Mężczyzna zauważył, że nie ma samochodu. Żony, który zawsze stał na podjeździe. Zadzwonił do jej starszej siostry, ale telefon szwagierki nie odpowiadał. No i jej telefon okazał się niedostępny. Kiedy telefon jest wyłączony, od razu wydaje się, że stało się coś złego. Człowiek wyobraża sobie najgorsze. Rodzice kobiety mieszkali w tym samym mieście. Może oni wiedzą, gdzie są obydwie siostry. Starsi ludzie większość dnia spędzali w domu, wychodzili tylko do sklepu po zakupy. Rzadko ruszali się z miejsca, nie lubili zmian, żyli według stałego rytmu. Tatiana Amosowa, krewna Olgi Kuzniecowej. Jednak domowy telefon emerytów nie odpowiadał. Mąż olgi, Mąż olgi dzwonił kilka razy. Cały czas słyszał tylko długi sygnał. Gdzie się podziała cała rodzina? Wszyscy po cichu wyjechali z miasta? Czemu go nie uprzedzili? Przed kim się chowali? Czyżby się czegoś bali? Wszyscy gdzieś zniknęli. Aleftina Zacharowa, koleżanka Olgi Kuzniecowej. Każdy z nich żył swoim życiem. Ola miała swoje sprawy, żenia swoje, tak samo rodzice. Kiedy samodzielne poszukiwania nic nie dały, mąż Olgi zgłosił zaginięcie. Następnego dnia odebrał dziwny telefon. Kto to? Ola, to ty? Posypały się groźby. Ma wycofać zgłoszenie zaginięcia żony, jeśli tego nie zrobi, nie pozostanie wśród Żydów. Mężczyzna powiadomił milicję, że ktoś próbuje go zastraszyć. Założono podsłuch telefonu, ale nikt już nie zadzwonił. 2007 rok Pugaczow, obwód saratowski. Milicjanci otrzymali niezwykłe zgłoszenie: znaleziono bombę. Na miejsce pojechało kilka patroli i saperzy. W małym miasteczku to była prawdziwa sensacja. Kiedy funkcjonariusze przybyli na miejsce, mieszkańcy okolicznych domów pokazali stojący na ulicy samochód. W środku coś tykało. Wszystkich ewakuowano. Gdy saperzy sprawdzali samochód, śledczy przepytywali mieszkańców. Okazało się, że podejrzany samochód pojawił się tu kilka dni temu. Potem nikt się do niego nie zbliżył. A tego ranka w wozie coś zaczęło tykać. Saperzy ostrożnie otworzyli i obejrzeli samochód. Należało ustalić, gdzie schowano bombę. Bagażnik czysty. Szybko stało się jasne. Fałszywy alarm. W samochodzie nie było urządzenia wybuchowego. Tykał sygnalizator informujący o rozładowaniu się akumulatora. Samochód odholowano na policyjny parking. Trzeba było sprawdzić w bazie danych, do kogo należy. 2007 rok. Samara. Śledczy szukali zaginionych sióstr i ich rodziców. Znikła cała rodzina. Dzwonili do szpitali i kosty, sprawdzali fotografie niezidentyfikowanych zwłok bez skutku. Przepytywali przyjaciół i znajomych. Obserwowali mieszkania, gdzie byli zameldowani zaginieni. Pewnego wieczora w mieszkaniu Jewgenii, siostry Olgi Kuzniecowej, zapaliło się światło. Na miejscu zjawili się milicjanci. Zadzwonili. Usłyszeli szczęk klucza w zamku i drzwi się otworzyły. Na progu stał wysoki mężczyzna. Był to mąż jebieni, Rusłan Babajew. Nie wiedział, gdzie jest żona i jej rodzina. Następnego dnia wezwano go na przesłuchanie. Płakał. Jaka szkoda, że oni zniknęli. Straszna szkoda. Rachman Aliyev, naczelnik Wydziału Kryminalnego Komendy Milicji w Samarze. Śledczy czuli, że mężczyzna coś ukrywa. Dlaczego nie zaalarmował milicji, tak jak mąż Olgi Kuzniecowej? Na powtórnym przesłuchaniu Babajew zeznał prawdę. Miał sporo do powiedzenia. Żona Rosłana Jewienia od dawna marzyła o otworzeniu salonu piękności. Na wynajęcie lokalu i zakup sprzętu potrzebowała niemałych pieniędzy. Ani ona, ani jej mąż ich nie mieli. Kobieta postanowiła pożyczyć potrzebną kwotę od niejakiego naila. Czas płynął, ale salon nie przynosił zysków, na które liczyła Jewgienia. Nail kilka razy dopominał się o zwrot długu i należnych odsetek. Wkrótce oznajmił, że nie zamierza dłużej czekać. Zagroził, że jeśli kobieta nie zwróci długu do końca tygodnia, to zabije ją i całą rodzinę. Pieniędzy nie było. Jewgienia postanowiła uciec. Uprzedziła siostry i rodziców o niebezpieczeństwie, jakie im grozi ze strony naiwnych. Namówiła ich na wspólną ucieczkę. Miasto opuścili po cichu nocą, bojąc się, że namierzą ich ludzie naiwni. Siostra Jewgien Olga miała samochód. Uciekinierzy chcieli jakiś czas przeczekać u znajomych w obwodzie saratowskim, niedaleko rodzinnego miasta. O dalszych losach rodziny Rusłan nic nie wiedział. 2007 rok Pugaczow, obwód Saratowski. Śledczy skontaktowali się z inspekcją transportu drogowego, by sprawdzić, do kogo należy porzucony samochód. Okazało się, że właścicielka Olga Kuzniecowa, zamieszkała w Samarze, zaginęła bez wieści. Potwierdziła się wersja Rusłana Babajewa. Ale dlaczego porzucono samochód? Może na ile znalazł uciekinierów i okrutnie się z nimi rozprawił? Milicjanci przepytali okolicznych mieszkańców. Jedna z kobiet widziała, jak samochód podjechał pod dom. Tego wieczora nie mogła zasnąć. Stała i zaparzyła herbatę z miodem. Gdy usłyszała podjeżdżające auto, wyjrzała przez okno. Na ulicy zatrzymał się nieznany samochód. Wysiadł z niego mężczyzna. Nigdy wcześniej go nie widziała. Pomyślała, że przyjechał do kogoś w gości. Ale mężczyzna nie wszedł do domu. Rozejrzał się na wszystkie strony, wyszedł na ulicę, złapał okazję i odjechał w nieznanym kierunku. Na podstawie zeznań świadka sporządzono portret tajemniczy. Niczego mężczyzny. Ale kto to jest? 2007 rok. Samara. Babajewa ponownie wezwano na przesłuchanie. Pokazano mu portret pamięciowy z obwodu Saratowskiego. Śledczy zauważyli, że Rusłan był zdenerwowany i próbował to ukryć. Zapytany, czy zna tego człowieka, przecząco pokręcił głową. Na odchodnym powiedział, że w ostatnich dniach, Jewgenia, przysłała mu SMS, zapewniając, że u nich wszystko w porządku. Są w obwodzie saratowskim. Ruska, dojechaliśmy normalnie, wszyscy cię pozdrawiają. Idź do mojej pracy i powiedz, że będę za dwa tygodnie. O nas się nie martw. Poprosiła męża o przysługę. Sprzedaj mieszkanie i samochód. Przepraszam, że tak wyszło. Musieliśmy wyjechać. Jewgenia chciała, żeby Rusłan sprzedał mienie i rozliczył się z Nailem. Roska, kochanie, miałeś rację we wszystkim. Wybacz, że cię nie posłuchałam. Załatw sprawę z mieszkaniem, zwróć pieniądze, wiesz co robić. Bardzo cię kocham, twoja żenika. Pytał mnie: Jak to możliwe? Kocham ją, a ona wyjechała. Rzuciłam. A do tego mnie wrobiła. Śledczy wysłali pytanie do operatora telefonii komórkowej. Okazało się, że SMS wysłano nie z obwodu saratowskiego, lecz z Samary. Milicja postanowiła śledzić Rosłana Babajewa. Ubrani po cywilnemu funkcjonariusze chodzili za nim przez tydzień. Nie zauważyli niczego podejrzanego. Już chcieli zrezygnować, gdy niespodziewanie Babajew zrobił coś dziwnego. Wyszedł z domu w ciemnych okularach i czapce. Zrobił kilka okrążeń po okolicy. Zatrzymał się przed sklepem spożywczym. Rozejrzał się. Po kilku minutach podszedł do niego mężczyzna. Milicjanci rozpoznali człowieka z portretu pamięciowego. Babajew wręczył mu pieniądze i mężczyzna odszedł. Jak tylko Ruslan zniknął za rogiem sklepu nieznanego mężczyznę zatrzymali funkcjonariusze służby patrolowej. Okazało się, że Babajew spotkał się ze swoim bratem Maksymem. Ale czemu zapewniał, że nie zna tego człowieka? 2007 rok, Samara. Maksyma wezwano na przesłuchanie. Było widać, że jest zdenerwowany. Z początku milczał, potem się przyznał. Rzeczywiście to on porzucił samochód Olgi w obwodzie seratowskim. Rusłan go o to poprosił i nawet zapłacił 2000 rubli. Tamtego dnia Babajew przed sklepem przekazał mu pieniądze. Maksym nie wiedział, po co ta tajemnica. Śledczy postanowił zastosować pewien wybieg. Niewykluczone, że zaginiona rodzina już dawno nie żyje, czyli gdzieś muszą być ukryte zwłoki. Na kolejnym przesłuchaniu Rusłanowi pokazano kilka zdjęć. Udawaliśmy, że wiemy, gdzie znajdują się zwłoki. Naszym ludziom udało się odnaleźć ciała. Niech pan obejrzy te zdjęcia. Zdjęcia przedstawiały zwłoki niezidentyfikowanych ludzi. Wyszukano takich, którzy byli podobni do rodziny podejrzanego, i babajew połknął haczyk. Uważnie przypatrywał się zdjęciom. Potem długo milczał. W końcu zgodził się złożyć zeznania i niczego już nie ukrywać. Jego zeznania w sumie zajęły aż 8 stron. Opowiedział swoją wersję zdarzeń. 2007 rok Samara. Babajew powiedział, że kiedy zbiegowie wrócili do Samary Jewgienia, z córką Nastją przyszły do domu. Nie zdążyły się nawet rozebrać, gdy zadzwonił dzwonek. Rosłan chciał krzyknąć do żony, żeby wpierw spojrzała przez wizjer, ale ona już otworzyła drzwi. W progu stał Nail ze swoimi ludźmi. Udało im się wyśledzić kobietę. Grożąc bronią, ludzie Naila wywieźli całą rodzinę do lasu. Ewgienia płakała. Prosiła, żeby wypuścili chociaż córkę, ale Nail powiedział, że już za późno. Skinął na swojego człowieka, a ten założył Ewgienii pętle na szyję. Nail skinął drugi raz i zbir podszedł do nas. Potem Nail obrócił się do Rusłana. Masz tydzień. Jeśli nie zdobędziesz pieniędzy, też będziesz martwy. Babajew ze strachu nie powiedział milicji, że był świadkiem morderstwa. Bał się, że nikt mu nie uwierzy. Wcześniej sądzono go już za rozbój. Teraz detektywi musieli znaleźć Naila. Sprawdzili w bazie, ale nie znaleźli nikogo, kto się tak nazywał i był wcześniej karany za poważne przestępstwa. Skontaktowali się z informatorami. Może ktoś słyszał o kryminaliście o takim imieniu. Nic z tego. Przepytali wszystkich, którzy utrzymywali stosunki z Jewgienią. Okazało się, że jeden z jej znajomych ma na imię Nail. Zaczęto go śledzić. Ale mężczyzna nie robił nic podejrzanego. Trudno było uwierzyć, że mógłby z zimną krwią kazać zabić kobietę i jej nieletnią córkę. Milicja postanowiła aresztować rzekomego Herszta Bandy, gdy będzie on w swoim mieszkaniu. Dokładnie przygotowano się do akcji. Nail mógł być uzbrojony. Kładź się twarzą do ziemi. Ku zdziwieniu detektywów Nail okazał się zwykłym, praworządnym obywatelem. Babajew sądził, że nie znajdziemy Naila Myślał sobie tak, niech szukają Naila, który to zrobił Sprawdzono zeznania mężczyzny, mówił prawdę Rzeczywiście znał jedwieni, ale nigdy nie pożyczał jej pieniędzy Milicja przeprosiła Naila i puściła wolno Czyżby Ewgenie i jej córkę zabił Rosłan Babajew? W przeciwnym razie po co by wymyślał historię z naile? Ale nie było przeciw niemu żadnych dowodów. Dokładnie sprawdzono wszystkich jego znajomych. Pojedynczo wzywano każdego, kto był zapisany w komórce Babajewa. Wśród przesłuchiwanych znalazł się niejaki wasyl. Pytany skąd zna Babajewa wyjaśnił, że wynajmuje mu garaż. Ale Rosłan nie miał przecież samochodu. Po co mu garaż? Co tam przechowuje? Śledczy nawet się nie spodziewali, jak straszne czeka ich odkrycie. Grupa operacyjna pojechała na miejsce. Od razu było widać, że zabetonowano kanał samochodowy. Kiedy zerwano beton pod warstwą śmieci, keramzytu, odkryto trzy trupy. Jewgeni Bachmut, pracownik Komendy Milicji w Samarze, Urząd Spraw Wewnętrznych. Z trudem dało się rozpoznać Olgę Kuzniecową i jej rodziców. Rozpoznano ich po ubraniu, które się zachowało dzięki cementowi i dzięki temu, że było tam dość sucho. Oksana Amosowa, krewna Olgi Kuzniecowej, rozpoznaliśmy Ole po sukience. Pierwszy raz ją włożyła to była nowa sukienka. Ojca Olgi rozpoznano po koronkach na zębach. Matkę po Butach. Teraz śledczy nie mieli wątpliwości. Okrutne morderstwo całej rodziny ma na sumieniu Rusłan Babaja. Z zimną krwią wysłał na tamten świat pięcioro ludzi. Ale za co? 2007 rok Samara. Do domu Bałajewa przyjechała grupa operacyjna. Aresztowano go na klatce schodowej. Widząc ludzi w maskach, przestępca bardzo się zdziwił. Sądził, że pozostanie bezkarny. To bardzo sprytny człowiek. Niezły artysta. Zmienia wyraz twarzy w zależności od tego, jak toczy się śledztwo. Wkrótce śledczy mieli już pełny obraz zbrodni. Rosłan poznał Jewgienie, zanim pierwszy raz wszedł w konflikt z prawem. Jakie stosunki łączyły Pana z Jewgienią? Żyłem z nią. Pozostawaliście w związku małżeńskim? Żyłem z nią przez półtora roku, zanim trafiłem za kratki w 1997. Rusłan wkrótce poszedł siedzieć. Z kolonii karnej pisał, że tęskni i zapewniał o miłości. Krewni wspominają, że świata nie widziała poza swoim ukochanym. Olga miała o nim bardzo dobre zdanie. Mówiła, że jest wrażliwy, oczytany, można z nim o wszystkim porozmawiać. Siostra była z nim szczęśliwa. Nikt wtedy nie przypuszczał, że elegancki kawaler przeobrazi się w takiego potwora. Rosłan, zanim trafił za kratki, narobił masę długów. Przez lata, które spędził w kolonii karnej, narosły od tego spore odsetki. Nie miał stałej pracy. Otrzymywała go zakochana Jwgienia. W owym czasie przygotował plan przestępstwa: zabójstwo kochanki, którą rzekomo darzył miłością. Przy kolacji Babajew napomknął, że warto by powiększyć powierzchnię życiową. Można sprzedać dwupokojowe mieszkanie Jewgieni, dołożyć trochę pieniędzy i kupić coś większego. Rosłandzanie się wszystkimi sprawami związanymi z kupnem i sprzedażą. Poprosił tylko Jewgienie, żeby dała mu pełnomocnictwo. Babajew potrafił być bardzo przekonujący. I w jakiś sposób ją przekonał. Jewginia napisała dla niego upoważnienie na sprzedaż mieszkania. Tym samym podpisała wyrok na siebie i swoją rodzinę. Tatiana i Oksana Amosowe, krewne zabitych, wspominają, że dzień przed śmiercią Jewgienia świętowała w pracy odejście zimy. Razem z kolegami spalili nawet słomianą kukłę. Tego dnia przyjechał do niej Rusłan Babajew. Spotkał się z Jewgienią i uczestniczył w zabawie. Zachowało się zdjęcie. Potem już jej nie widziałam, ani w pracy, ani nigdzie. Tego wieczora Babajew zaproponował Jewgieni, żeby wyjechali za miasto odpocząć. Zamiast tego wywiózł ją do lasu, udusił sznurkiem i zakopał. Przestępca liczył, że na tym odludziu nieprędko znajdą ciało. Po kilku dniach córka Jewgieni spytała, gdzie jest mama. Wtedy morderca ją także wywiózł i udusił sznurem. Wszystko szło zgodnie z planem, dopóki Olga nie zaczęła dopytywać, kiedy wróci jej siostra Jewgienie. Czy nie za długo ona już odpoczywa? Babajew nie wahał się ani chwili. Zadzwonił do Olgi i powiedział, że Jewgienia prosi ją, żeby do niej przyjechała. Niczego nie podejrzewając, Olga spotkała się z Babajewem. Zawiózł ją do wynajmowanego garażu i udusił. Wkrótce rodzice sióstr zaczęli się niepokoić. Babaje bał się, że zawiadomią milicję. Później nawet doświadczeni lekarze sądowi dziwili się niebywałej ilości obrażeń. Połamane żebra, zmiażdżone kości czaszki. Jakby znęcanie się nad słabymi staruszkami sprawiało przestępcy szczególną przyjemność. Córka zamordowanej Olgi Kuzniecowej Daria wspomina, jak odebrała SMS od cioci Żenie. Dasza nie martw się, ze mną wszystko w porządku. Dziewczyna wtedy jeszcze nie wiedziała, że cioci już od kilku dni nie ma wśród żywych. A SMS dla zmylenia tropu wysłał bezwitosny morderca, Rosłan Babajew. Sąd w Samarze uznał Babajewa za winnego zamordowania pięciorga ludzi. Skazał go na dożywocie. Ale nawet wtedy przestępca nie okazał skruchy. Do dziś nie może wybaczyć śledczym, że udało im się udowodnić mu winę. Napisał list na osiem stron. Sądzicie, że traficie do raju? Nie. Za to wszystko pójdziecie do piekła. Do końca swoich dni będę o to prosił Boga. Będę tam na was.